Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Xizer, witam w kolejnym odcinku, moi drodzy, na kanale z V R-a. Yy, nagrywam sobie bez kamerki, moi drodzy, dzisiaj, ponieważ yy, nie chce mi się jej ustawiać, przyznam szczerze. Yy, dajcie znać, czy czasami yy, byście chcieli filmy z V R-a bez kamerki, moi drodzy. Yy, no i co? Jestem tutaj, nie wiem, jak to będzie wyglądało, moi drodzy, na nagrywce. Póki co mam podgląd lekko, tak sobie patrzę, kurczę, wiecie, pod, pod gogle to widzę, że jest w miarę wszystko w porządku z F P S-ami, wszystko na ekranie wygląda całkiem zacnie. Yy, także miło, jak pokazują się ręce, to ja je widzę, wy też widzicie trochę inaczej i tak to widzicie, ale still. Yy, moi drodzy, jest event w trakcie, yy, także elegancko zagramy sobie na Tanglewoodiku. Yy, mamy wszystko ładnie, moi mili. No i dobra, i co? Głośność mam na fulla? Zaraz zobaczę, moi drodzy. Mam chyba na fulla, dobra, okej. Okay. No to co? Na zawodowcu gramy, trzy dowody, moi mili. Nie ma sensu, ponieważ to i tak byleby farmić evencik, a... A wiecie. No dobra, jesteśmy w gierce. Wy macie, nie wiem jak tam głośno, ja tam słyszę tak, wiecie, pół na pół. Ale będzie w porządku, dobra. Bierzemy sobie gogle, tak się odpalało. Dobra, wszystko ładnie, elegancko, haj. Yy, także no, nie wiem jak to będziecie widzieć na nagrywce. Nagrywam w inny sposób, ponieważ wprost przez ekran, moi drodzy. Nie przez przychwytywanie ze strony Oculusa, więc zobaczymy, czy nie będzie lepiej. No i dobra, co my tu mamy? Jak to się grało? Tak, robiło się zdjęcie tym, siup, dobra. No tutaj dużo itemów można było. Okej, nie mam zamiaru się po to schylać, tak szczerze wam powiem. Yy, siup. Okej, z czym my chcemy sobie zacząć? Ultrafiolet. Yy... Albo weźmy, weźmy, weźmy sobie to. Weźmy sobie I M F-a. No i dobra, moi drodzy, co my tutaj mamy klasycznie? Sprawa, by duch zdmuchnął świeczkę, niech członek zespołu będzie świadkiem incydentu ducha. No Boże, questy niezbyt fajne. Staram się, moi drodzy, poruszać jednak grzybkiem. Jak tu się sprintowało? Okej, tak. No dobra. Tak to się prezentuje. Wiadomo, że lepiej byłoby, moi drodzy, szajze, pikante. A tu było jakoś schylenie się właśnie. Iś, dzięki. Ej, dobra. Y witam. Odpalę na razie te gogle noktowizyjne. O, jak, jak na V R-ze one są mega jasne, powiem wam. Holy jeepers. Czy on naprawdę już jest w garażu? Wiadomo, że tu duchy są bardziej agresywne, więc... Halo? Coś się... Ej! Dzięki. E M F dwa. Mogę zrobić fotę. Dobra. Yy, czekajcie. Halo? Chcę odłożyć. Dziękuję. O Jezus. E M F pięć! Okej, to było szybkie. Muszę to włączyć, bo nie, nie, nie zdzierżę, moi drodzy. E, menu pauzy, ostatni dziennik. Dowody. E M F pięć. Jak się z tym wchodzi w interakcję, co?
Halo? Czy oni... Ho, ho! O, okej, jakoś zebrałem, moi drodzy. Dobra. Proszę się wyłączyć. Okej, mamy I M F piątkę, spoko, spoko. Pamiętajmy, żeby tutaj odstawić jednak rzeczy. Yy, bo by się przydało. A to zostawię w sumie sobie, bo unerka zrobię jeszcze, wiecie, inne zdjęcie. Yy, dobra, ja się będę obracał tak, bo dostanę kankera. Yy, bezpieczniki są na dole. Także tu nic nie zdziałam więcej. Jak to śmiesznie wygląda, taki czarny ten totem, nie? Ho, ho, ho. Dobra, udało się, zebraliśmy. Chodźmy do, gara-, do tego, do piwnicy. Coś dotknąłem, dobra. Duch tam rzuca, zapieprzę zaraz. Dobra, unlucky. Anyway, moi drodzy. Idziemy włączyć bezpieczniki sobie. Mam w razie co gotowość. Aparat. Tu kolejny ten. Ho! O Jezus Maria, spokojnie. Patrzcie, jak to ładnie wygląda o wiele, nie? A możemy zrobić zdjęcie tego, ty. Będzie jako ten, jako unikat. Grabuję cię. To tym jednak dwa na raz. Okej, udało się. Ja nie wiem, którym to się padem, się którym przyciskiem na padzie to się robi, ale cóż mogę rzec. E, dobra, w ogóle e, fajnie jakbyśmy znaleźli bonerka, ale chyba się to nie szykuje, moi drodzy. Tak mi się wydaje. E, to w tą stronę, dobra, sorry, sorry. Sorry, Lumesora. Okej, bonera nie widzę. Wiadomo, że to nie jest must have. Najbardziej po prostu znaleźć, moi drodzy, wszystkie dowody, zrobić wszystkie side questy i wtedy mieć wywalone jaja. Okej, włączmy to, bo jest w miarę... W miarę, czekajcie, jak wy to widzicie na ekranie, muszę się odwrócić, bo jestem tak daleko. W miarę jasno, no powiedzmy. Chociaż nie jest aż tak bardzo w miarę jasno. Bo teraz to jest czerwono mi, dosłownie, ja cię sunę. Granie na V R-ze czuję się jak w burdelu jakimś był czat. Nie, żebym kiedykolwiek był w burdelu, ale... Ale holy jeepers. Co my tu mamy? Ho, ho, ho. Gimme this, gimme, gimme that. Okej, ja nie wiem, czy ja znajdę bonera w takim stanie, wiecie? To jest trochę za ciemno. Muszę dosłownie chyba włączyć sobie tą noktowizję, żeby... Okej, tu nie ma? Żeby zobaczyć, czy będzie w ogóle gdzieś boner. Bo naprawdę jest dość ciemno. Halo? Okej, tutaj czysto, o dziwo. Jak ja mam to dosięgnąć, przepraszam bardzo. To się nie uda, czat. Y To się nie uda, okej. Tego nie, nie ma opcji nawet, że ja to podniosę, moi drodzy. Tutaj to jest nie, niemożliwe do zrobienia niestety, ale cóż. Okej, bonera ani widu, ani słychu. Jeszcze nie byłem w kiblu. Także zobaczmy kibel. Siema, jest tu coś? Nie, nie widzę. Tam się znowu pali ten? Dobra.
Nie słyszałem tego. Mówię, moi drodzy, ja gram bez słuchawek, więc to trochę inaczej. Ale zapalmy tutaj na pewno światło, co? Okej, jest tu jasno, ale ciemno, wiecie, o co chodzi. Zerknijmy jeszcze tutaj tylko, czy Bonera nie ma, ale raczej nie widzę. Nie będę się spuszczał nad nim, że tak powiem. Dobra, to sobie otworzymy, moi drodzy. I teraz tak. Odłóżmy sobie to. Tego nie, nie zobaczę. Trzy stopnie, czyli on ciągle tutaj jest, duszek. Bardzo miło. Duszek, okruszek ciągle tam jest, moi drodzy. Yy, więc fajnie byłoby zapalić tutaj światło, bo widzę aż nic. Dziękuję. Yy, dobra. Jest ok, żyje, żyje, egzystuje, bardzo miło. Yy, dobra, dubi, dubi, duba, dubi, dubi, duba. Wy trochę inaczej to widzicie, bardziej blis-, bliżej macie? Trochę blisko. No nie, no prawie tak samo jak ja, dosłownie identycznie prawie, że... Znaczy ja chcę Hunta, moi mili. Jak tam w ogóle właśnie mój dzienniczek, jeżeli chodzi o zdjęcia? No wolę tak wyciągnąć jakoś, wiecie co? Tak, media. Mamy to, to unikatowe, bardzo dobrze. Źródła światła. Świadkiem incydentu jeszcze, tak? Okej, to sobie już wezmę... Oj, przepraszam bardzo. To sobie wezmę już na zapas. Halo? Mogę to włożyć? Iść? Moja postać musi się... Halo? For fuck's sake, okej, nie wiem, y, ciężko. Troszkę. O, o! Postawiło się, dobra, to tutaj, to tutaj. Świecę zaraz sobie weźmiemy. Teraz tak, na pewno chcę krucyfiksa. To for sure. Mogę to sobie wsadzić w dupę? Jakoś moja postać dziwnie, powiem wam, że... No daj to, dobra, nie chcę. O, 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 było, było. Czemu tak z tyłu strasznie? Dobra, nie wiem, no never mind. Nie działa to tak, jakbym chciał, moi drodzy. Dobra, wysrane w to, idziemy. Czy ja nie chcę na pewno wziąć pilsa? Na razie nie. Więc większa szansa na ghost eventy, co mi pozwoli na zrobienie side questów, nie? Graficznie to dziwnie wygląda, nawet w moich goglach, moi drodzy, powiem wam szczerze, tak totalnie. Okej, wrench to ma... No jest szansa, że się zrespi, więc nie jest to fajne. Yy, sól żadnej nie wziąłem przy soli, więc lipa. Rzućmy to. Yy, freezing może jakiś? Zobaczymy sobie przy okazji. Czy raczej niezbyt? Minus, okej, well, nice. Thanks for information. I guess. Mroźne temperatury. Jean Wooda, oni bliźnięta. Okej, my stąd wypierdzielamy w trybie now. Oni mi się wydaje, że bardziej by straszył, chociaż no nie wiem. I teraz tak. Y, to może być... Nie mogą być orby za nic.
Ultrafiolet może być i wpisy są możliwe, dobra. Dubi, dubi, duba. Jestem przyzwyczajony, moi drodzy, że tak macham rękoma, jak biegam, że mimikuję, ponieważ w grze, której gram Blade and Sorcery, często tak jest. I właśnie tak to wygląda, więc y, ty a. Dobra, czy ja mogę normalnie już schować ciebie na bok? Czy się zbagowała giera, bo jestem tak dziwnie wyśrodkowany, powiem wam szczerze. Gierka troszkę... O! Tutaj o, a tutaj patrzcie. Ni cholerę. No dobra, unlucky. Mm. Co chcę wziąć? Najpierw sól sobie weźmy. Bo tutaj... O, o, o! Ale czemu tak tutaj mogłem przez chwilę, ale... W bardzo dziwnym miejscu, tutaj gdzie jest jakby mój yy, zeszycik. Bardzo dziwne. No dobra, unlucky. Eee, życie, no gra mi nie pozwala, moi drodzy, nie będę się z nią kłócił. O, lekki lag był teraz, poczułem to rzeczywiście. Mogę wsadzić tak. Dubi, dubi, duba, dubi, dubi, duba, agent P. To sobie postawię tutaj, bo jednak się trochę cykam. Iś, dzięki. I tak, on tutaj sobie rzucał coś, nie? Nie wiem, czy po tej stronie to jest dobry pomysł, ale... Ale dam tu. Hadonk. Schylam się. Can you step in the salt, please? Okay, stepnij w sól, kolego, daj mi dowód, będzie miło. Naprawdę. A to wygląda, holy jeepers. A jak założę? Prawie nie widać ufałki. Aaaa! Patrzcie, jakie ładne detale. Okej, oj, oj, zapieprzyłem w coś, muszę się obrócić. Żeby sięgnąć ten... O. Ciągle tutaj stoisz, nie? Tak. Hmm, no bym poszedł jakby z chęcią, nie? Żeby po ten, ale kurde się cykam, że on nagle... Hmm. Dobra, nie chcę tego. Ja chcę... Postawmy to tutaj w wierze, że nic się nie stanie. Mamy w sumie krucyfiksa, więc powinno być ok, dobra. Ponieważ kolega chyba w tamtym miejscu nie chce zbytnio się zrespić. Mi się nie chce wejść w sól, więc sobie postawimy w innym miejscu, żeby było to w miarę logiczne, powiedzmy. Wiecie, o co chodzi, moi drodzy. Psycha stoi w miejscu. A, ja miałem wziąć lampę, przecież lampa jak skurwisyn. O, miałem, miałem, znowu miałem, widziałem, przez chwilę miałem. O, dobra, postawiło się, nice, bardzo mnie to cieszy. Spirit Boxa bym chciał. I teraz tak, właśnie sobie... O, ty, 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 mój telefon mówi, bardzo dobrze mówisz. Plus jeden, byczku. Mogę to podpalić? Ło. O, ale profeska, ile naraz, ty. Iś, iś, halo, dziękuję. Dobra, idziemy tam z dotsem, ze świeczką tą. Chciałem wziąć sól, ale to zaraz wezmę. Nie ma, nie ma tutaj, wiecie, problemu, ale sztywny git. Ale chociaż się próbuję tak w miarę, wiecie, ogarnąć, to widzę. Szanuję. A prawda akurat wszedłeś w sól? Byku. Nieładnie z twojej strony. Ej, puść to. Dzięki. Okej, dotsa nie wiem, gdzie ja mogę rozłożyć tutaj. O.
I mean, why not, I guess. Okej, to jest przycisk inputu. Are you here? A, światło się pali. Are you here? Are you close? How old are you? Are you friendly? Are you here? Okej, uwierzę, że rzeczywiście nie odpowiada, ponieważ... Iś. Ale tak ładnie bym prosił. O kurde. Czekajcie. O, dziękuję. Mm, uwierzę, że rzeczywiście nie odpowiada i wykreślę sobie Spirit Boxa. Jinn uda nam zostaje i oni. Okej, on zrobił dopiero stepno... O, ho, ho, moi drodzy. Ja to wezmę sobie w rękę, ponieważ już chciał być tutaj hancik, gigancik. Zrobię sobie fotę krucyfiksa. Wiem, że moi drodzy nic nie kamer... Jakim cudem mi się... Ole, F P S, ej, ej, ej! Czemu się... Oho, eventy. What the fuck? Zamknął pismo. Okej. Spierdzielam stąd. Okej, co tu się odpieprzyło właśnie? Yy... Okej, nie jest to to. Jinn albo oni. Yy, dlaczego mi się zapalił smudge, mimo to, że... Czy jak się wsadza smudge'a prosto w zapalniczkę, która jest nawet zgaszona, to on się podpala? I must check it out, man. Czekajcie. Nie, no to co tu się... What the fuck, man? No to dziwna sprawa, powiem wam troszkę. Dobra, yy, ja sobie wiecie, tak... Ho! Ho! Wstrzyknę sobie dwa T. Yy, wezmę to, to. Iś, iś. Dobra, to jednak wezmę tak na w razie co, wiecie, bo nie chcę... Troszkę się cykam, troszkę się cykam. Yy, nie ukrywam. Yy, jestem odwrócony o bardzo niefajne yy, parę stopni dobrych. Na razie incydent ducha żaden nie był, to jest problem, moi drodzy. O, stópki są. Ja cię sunę. Proszę państwa, są stópki. Co ja wziąłem? Sól. Wypieprzać z tą solą. Don't care. Don't care, didn't ask. No czemu nie możesz mi odłożyć tego tutaj? No byku, no weź. Okej, widzieliśmy stópki, moi drodzy, co nam oczywiście yy, pokazuje, że jest to Ginold, także ciekawe. Niech członek drużyny ucieknie podczas polowania. O, ja pieprzę, moi drodzy. Ym, nie jest to pocieszający quest, gdyż iż ponieważ... No po co ja mam go robić, nie? No... Dobra, chwila. Yy, Cursed Object taki jest. Nie ma pozytywki. Nie ma lali. Nie, nie mów mi, że tylko to jest pieprzony ten. Jak to jest... Re... Nie.
To trochę głupio, że wziąłem pilsy w takim razie. Wiadomo, że szyb-, szybciej sanity mi spada na tym trybie. Ale... Ale nie jestem na tyle mm, odważny, żeby użyć y, Monkey Pawa na V R-ze, ponieważ już to robiliśmy nieraz. I za każdym razem kończyło się to, moi drodzy, nie lada klęską, więc... Ja to pierdolę ty. Okej, y... Zróbmy tak. Wezmę sobie jednego smudge'a, skryję się tu, mając nadzieję, że przeżyję. Poczekamy najwyżej na koleżkę. La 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 la. Yy, dobra. Yy, Smudge'ik, proszę. Nie, nie ty. <laughs> Jezus Maria. Wszystko nie współpracuje razem ze mną. For fuck's sake. Dziękuję. Ty. Wyglądasz mi na wroga. Ale nie ty, no ja nie mogę się tak wyginać tutaj. Mam ograniczony ręcz. Bro, I saw... O. Dobra. Mamy smudge'a, którego nie wiem, czy na pewno wyciągnę. Mam taką cichą nadzieję. Yy. Wezmę sobie tak, mogę sobie kamerę wziąć. Mogę sobie ją wpakować? Mogę. Możemy zrobić content jeszcze właśnie nagrywając jakieś, wiecie, tutaj yy, pierdółki, chociaż nie jest to potrzebne, to jest już dla was, bo was bardzo lubię jako widzowie, wiecie, bardzo was szanuję i wszystko. I no, i spoko. Zobaczcie, jak hałas jakiś słyszycie, mój ojciec typical jest głośny, ale to żadna nowość. Dobra, teraz tak. Moi drodzy, siup, zapalmy to. Dobra. A więc tak, moi drodzy. Zobaczcie, zobaczcie u mnie głośno. Tutaj nie wiem, czy mikrofon to przechwytuje. O, typowy content u mnie. Ajajaj, nie nagrało się. Mogę dwa naraz nagrywki robić, ja się sunę. Dobra, zaraz będzie atak pewnie. Dawaj. Do something, man. Come on, go show yourself. Nagrałem to. Nie włącz tego teraz, no. Odwal się od tego auta. Proszę cię. Nie chcę tego, chcę to. Patrz, widzisz? Ona się śmieje. Ona się śmieje, moi drodzy. Psychopatka. Dobra. Bezpieczniki mam włączone, będzie szybki. Niedobrze. Nie podoba mi się to. Jestem zestresowany. Cały troszkę. Nie ukrywam.
I co? No nic. Ole pierdzielnęło. Nie wiem, czy ja to zrobię, moi drodzy. Sprawdzimy. I'm, I'm stressed. Blow on, blow the candle. Come on. Ja tutaj mam na uwadze. Jak zdechnę, to zdechnę i trudno, ale... Smacz tu jest. Come on. Blow the candle. And I'm gonna leave. To nie jest prawda, jak coś, ale... Warto, wiecie, prankować. Szajze okupante. No i co? Nie chce mi się wracać, iść, iść tam włączyć bezpieczników specjalnie dla Gina. Fuck this. Habemus papa. O Jezus, się nie odzywałem aż po hancie. Dobra, mamy to. O! Fuck you, bitch. Dobra, dobra. O, lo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 . Dobra, udało się. Jakimś cudem, moi drodzy, dałem radę presji. I to zrobiłem. zero procent psychy, ale tak, najważniejsze co mamy to wszystkie sidequesty i wiem, że to Ginold. Udało mi się jakieś media tu zrobić jeszcze. Małpia łapa, unikatowe. Nie wszystko, wiadomo, tutaj mamy rzucony przedmiot nagrany. O, na polowaniu udało się. Ale jaja, patrzcie to. No to ładnie całkiem jak na mnie, moi mili. Dobra, spierdzielamy stąd. Iść klik. Yeah! Uhu, boys, we did it. Nice. O Boże, aż przepraszam, to ze stresu. Holy shit, man. No i Ginold, kurczę, bardzo dobrze. Pomiń. Ile tego mamy? Yy, trzydzieści punktów. No i kurczę, panowie. To mi się podoba, bardzo fajna gierka. Mm, całkiem... O Boże, przepraszam, czkawkarz. Całkiem pocie-, pocieszna. Tutaj muszę tylko jeszcze, moi drodzy, wypełnić sobie to. Przepraszam, no Boże, mamy jeszcze czas. Także easy. Moi drodzy, ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o lajkensie w górę. Nie mogę pokazać wam tutaj lajka niestety. Lajka, lajka w górę zostawcie. Suba, komentarz jak chcecie. E, ja muszę zdjąć gogle i wyłączyć nagrywanie, a mogę tak zrobić. Także trzymajcie się, moi drodzy, do jutra. Jutro odcinek z D B D z eventu, także do następnego i pa pa!